To nie byle co, to z wyższej półki.
No siema, przygotowaliśmy dla Was dosyć poszukiwany plugin, jakim jest Alchemik z serwera anarchia.gg. A więc co, aby go pobrać za darmo, dołącz do Discorda z opisu oraz dobijcie te wymagania pod tym odcinkiem, a dodatkowo osoby z rangą premium na naszym Discordzie mogą pobrać ten plugin właśnie w tym momencie, więc bez zbędnego gadania zapraszam do oglądania. Zacznijmy od komend w pluginie, jakimi są przede wszystkim /alchemik oraz mamy również fast alchemik, które pokazuje nam kilka przydatnych rzeczy do zarządzania tym pluginem na alchemika, takie jak ustawianie kamieni dla graczy, informacje, wyciąganie tych kamieni i tak dalej, i tak dalej. Do tego przejdziemy później. Na samym starcie przejdźmy do GUI Alchemika. Wygląda ona w ten sposób. Mamy tutaj wszystkie 11 aktualnych kamieni. Spis tych kamieni znajdziecie na naszej dokumentacji tego pluginu, którą macie w opisie. I tak od tego momentu, od tego odcinka, co każdy nowy plugin, ewentualnie niektóre stare, otrzymają takową dokumentację, w której będzie opisane krok po kroku, jak to zainstalować, jak skonfigurować oraz możliwości danego pluginu, więc zapraszam przejść do prawdopodobnie pierwszej linijki w opisie. Tam znajdziecie właśnie dokumentację tego pluginu. A wracając, mamy tutaj jeszcze informację o kamieniach, że jeżeli mamy na przykład wszystkie kamienie poziomu czwartego, mamy dodatkowe 15% do ich działania, więc jeżeli klikniemy sobie właśnie w ten kamień, jeżeli go na przykład nie mamy, lewym przyciskiem myszy otworzy nam się takie GUI, w którym możemy sobie stworzyć nasze różne poziomy kamieni. Oczywiście ilość kamieni jest nielimitowana, wszystko możecie sobie dodawać w konfigu, wszystkie wartości oraz potrzebne rzeczy, koszty i tak dalej macie też do edycji. Także naprawdę polecam zajrzeć do tej dokumentacji pluginu. Tam znajdziecie wszystko, co potrzebne, aby wiedzieć, jak go używać. Czyli mamy tutaj na przykład kamień siły poziomu drugiego. Pierwszych poziomów nie pokazuję, ponieważ te pierwsze poziomy zazwyczaj ustawia się do dropu ze skrzynek, ewentualnie w inny sposób do zdobycia. No i mamy tutaj dodatkową siłę 0,2, później mamy dodatkową siłę 1, 1,5, no i dodatkową siłę losową. Do wytworzenia kamienia poziomu drugiego potrzebujemy dwóch kamieni poziomu pierwszego. Analogicznie jest to w każdym kamieniu, lecz macie to też do zmiany. Macie do zmiany ilość kamieni wymaganych do stworzenia danego poziomu w konfigu, więc to nie jest tak, że do każdego będzie zawsze dwa. Możecie sobie ustawić, ile chcecie. Po kliknięciu wyskoczy nam na czacie, że nie posiadam wystarczającej ilości kamieni z poziomu niżej, ponieważ Posiadam gotówkę, wyskoczyło mi po prostu, że nie mam kamieni. No i teraz jak wziąć takie kamienie? Możemy sobie otworzyć GUI Alchemika, czyli Fast Alchemic GUI. Otworzą nam się tutaj wszystkie kamienie dostępne aktualnie w pluginie, każdy dostępny poziom. Mamy również stronę drugą, na której jest reszta. My aktualnie celujemy w kamień siły. Weźmy sobie na przykład kamienie poziomu pierwszego. Wezmę sobie jeden i jeszcze raz go sobie wezmę, aby mieć dwie sztuki. Z racji, że mam gotówkę pod /money, to jest akurat komenda z Essentialsa. Mam gotówkę dodaną. Po próbie wytworzenia kamienia poziomu drugiego mam 80% szans, że uda mi się go wytworzyć. Z każdym kolejnym poziomem ta szansa maleje. Te szanse oczywiście możecie ustawić. Potrzeba dwie sztuki kamienia poziomu pierwszego. Mamy, potrzeba 120 dolarków. Mamy. Po kliknięciu widzimy, udało nam się utworzyć kamień poziomu drugiego. I teraz analogicznie możemy sobie tworzyć tak kamień poziomu trzeciego, czwartego, piątego. No jak to działa z tymi losowymi liczbami? Otóż działa to w ten sposób, że jeżeli weźmiemy sobie kamień poziomu piątego, na przykład wezmę sobie odłamków niech będzie, to mamy tutaj szansę losową. Ta szansa podmieni się, jeżeli weźmiemy z tego GUI, dopiero po pierwszej aktywacji oraz po pierwszej aktywacji wtedy doda się czas odliczania do wygaśnięcia, ponieważ wygasają odłamki levela, w tym przypadku piątego oraz czwartego, czyli ostatniego i przedostatniego, a losowanie jest tylko na odłamku ostatnim, chociaż losowanie możecie sobie ustawić również tak jak chcecie, po prostu wpisując wartość -1, tam wszystko w konfigu oraz na dokumentacji jest opisane, więc jeżeli teraz mogę sobie nawet kliknąć prawym, trzymając ten odłamek, otworzy nam się te GUI, tylko z tymi innymi odłamkami mogę sobie tworzyć kolejne, ale jeżeli chciałbym na przykład z tego poziomu GUI zrobić odłamek poziomu piątego, wtedy potrzebuję odłamki poziomu czwartego, wezmę sobie wezmę GMA, wezmę sobie stacka GM0. No i teraz jeżeli chcę sobie stworzyć poziomu piątego, klikam, nie udało nam się, zabrało kamienie, nie udało, nie udało, nie udało. Niestety jest na to 20% szans, ale kiedyś na pewno się, mam nadzieję, uda. O, widzimy, stworzyliśmy kamień i w tym przypadku, jeżeli tworzymy z tego poziomu, szanse nam się wylosowały od razu, czyli to jest mniej więcej takie GUI właśnie użytkownika, a te, z którego wzięliśmy ten kamień, jest tym GUI administratora, czyli tutaj dopiero gdy weźmiemy sobie, otworzymy na przykład te GUI, sobie cofniemy. Jeżeli chcemy aktywować kamień, klikamy po prostu na niego w ekwipunku, Po kliknięciu został aktywowany, przypisany na odpowiednie miejsce i właśnie zostały w tym momencie wylosowane te szanse, czyli wylosowało nam 11% szans, a bardziej 11% dodatkowego dropu odłamków. No i wygaśnie za 7 dni. Czas wygasania też macie do ustawienia. Jeżeli chcemy go sobie przedłużyć, klikamy sobie na niego lewym, otwiera nam się kolejny GUI, możemy sobie tutaj anulować, nas cofa. Możemy sobie przedłużyć, mamy tutaj informację również, że po przedłużeniu termin zostanie ustawiony na 7 dni i koszt przedłużenia to 3 anarchiczne odłamki. Te odłamki również możecie ustawić. Po kliknięciu akceptuj wyskoczy nam oczywiście błąd, ponieważ nie posiadam wystarczającej ilości anarchicznych odłamków, ale jeżeli chcę sobie je przywołać, nie ma nic bardziej prostego, wpisujemy po prostu Fast Alchemic get shard i otrzymujemy taki odłamek. A ustawiamy go komendą po prostu set shard. Trzymając go w łapce, możemy sobie go dowolnie edytować w Minecrafcie, wpisujemy set shard, no i został ustawiony. Ale również możemy spróbować wyciągnąć ten kamień, mamy na niego 80% szans. Te szanse są akurat na każdy kamień, niezależnie od poziomu, takie same. Po prostu klikamy prawym, no i mamy teraz szczegół kamienia. Możemy nie wyciągać, mamy właśnie kamień, który chcemy wyciągnąć, no i możemy spróbować wyciągnąć. Jeżeli nam się nie uda, stracimy ten kamień, a jeżeli się uda, dostaniemy go do ekwipunku. Próbujemy, no i niestety niby 20% szans, ale nie udało mi się, więc straciłem ten kamień. Ale możemy spróbować aktywować kamień siły, który ma już przypisane właśnie dodatkową siłę. Klikam sobie, został aktywowany. Ten nie wygaśnie nigdy, ponieważ nie jest poziomem czwartym lub piątym. Tutaj jeżeli klikniemy lewym, po prostu wyskoczy nam możliwość stworzenia kolejnego kamienia, a jeżeli klikniemy prawym, możemy go analogicznie wyciągnąć. To kurde, jakoś chyba szczęścia dzisiaj nie mam. Spróbuję jeszcze z tym kamieniem prawym. No i udało się wyciągnąć, także widzimy, otrzymałem ten kamień ponownie. Jeżeli byśmy sobie aktywowali na przykład wszystkie poziomy piątego, wezmę sobie je z GUI, to są wszystkie po prostu enchantowane. Jest ich aktualnie 11, tak samo jak na naszej kochanej anarchii. Więc wpisując alchemik, klikając sobie po kolei, aktywujemy te kamienie. Jeszcze nie wziąłem kamienia uwięzienia, on jest tutaj. Klikam sobie. No i aktywowałem wszystkie kamienie. Tutaj mam poziomu piątego. No i bym miał po prostu, dzięki temu, że mam wszystkie kamienie tego samego poziomu, miałbym dodatkowe 30% do wszystkich tych wartości. Tutaj te wartości nie zostaną zaktualizowane, lecz po prostu kod je tak jakby dodaje przy wykonywaniu. No i zapytacie pewnie również, jak na przykład zrobiłem strefę AFK, ponieważ plugin nie posiada takiej strefy, jak zrobiłem na przykład drop bądź odłamki, ponieważ ten plugin nie posiada takich funkcji. Poszliśmy, można powiedzieć, na łatwiznę, a bardziej żebyście wy mogli do siebie dostosować, stworzyliśmy do każdego perku placeholder, nawet nie jeden, możecie dosłownie zarządzać wszystkim. Mamy na przykład placeholder wyglądający w ten sposób, możemy sobie sparsować, bierzemy sobie alchemist, podłoga perk, podłoga level, to wyświetli nam poziom danego perku. Wezmę sobie na przykład drop, podłoga talizman. Te nazwy macie w pliku konfiguracyjnym shards configuration, a muszę jeszcze target wpisać. No i mam aktualnie poziom 5 dropu. Jak widzimy, zgadza się, mam poziom 5. Mam tutaj również wylosowane 23% z zakresu, więc bierzemy sobie drugi placeholder i wpisujemy sobie drop podłoga talizman i wyświetli nam właśnie te wylosowane procenty. Placeholderów jest oczywiście więcej, macie je wszystkie, wszystkie na dokumentacji. Możecie sobie dostosować do strefy AFK dosłownie te wartości, bądź wykorzystać je w jakiś inny sposób. A jeżeli chcecie wyłączyć taki perk i żeby również działały te bonusy, po prostu usuwacie go z GUI, a bardziej usuwacie go z pliku Shards Configuration, wtedy on totalnie się usuwa z pluginu i nie będzie użytkowy. Co też ważne, a pewnie byłoby kilka pytań, plugin posiada kilka baz danych, także dostosujecie go również na serwer, w którym być może macie sektory. Posiada MySQL-a, SQLite'a, Flatfile oraz Mongo Database, także najbardziej popularne bazy danych są zaimplementowane. Nie będę tutaj testował działania samych perków, ponieważ to sobie sprawdzicie sami, ale mogę wam jeszcze pokazać kilka fajnych komend dla administracji, czyli mamy Fast Alchemic, no i mamy na przykład Remove. Mamy Remove i wpisujemy tutaj sobie nasz nick, bądź nick innego gracza, któremu chcemy usunąć właśnie jakiś perk, i mamy tutaj wszystkie nasze perki, a bardziej te kamienie, ja jakoś odmieniam, że to są perki. No i mogę sobie usunąć perk krytycznego właśnie obrażenia, no i usunięto mi perk. Po otworzeniu widzimy, nie mam tego perku, możemy to graczom usuwać, jeśli oczywiście nie ma to, nie posiada tego perku. Awka, krytykala, dropu, no usuwa. Kolejną opcją jest ustawienie wygaśnięcia. Możemy ustawić wygaśnięcie dla gracza na dany perk. Jeżeli nie mamy tego perku, oczywiście wyskoczy, że nie posiada perku awka. Czyli weźmiemy sobie na przykład perku więzienia. Jeżeli wpiszemy tu 0, po prostu on nie wygaśnie. No i mamy, że nigdy nie wygaśnie, pomimo tego, że jest poziomem piątym. Ale jeżeli wpiszemy tu datę, jeżeli chcemy sobie pomoc wyświetlić, wpiszmy cokolwiek. No i mamy tutaj nasze formatowanie, czyli wpisujemy sobie rok, wpisujemy na przykład 2026, myślnik miesiąc 03 na przykład, dzień 12, podłoga, no i teraz godzina nie wiem, 18 minuta 20 sekunda 00, no i wygaśnie dopiero wtedy. No i mamy, że wygaśnie dopiero za 234 dni. Także tak to właśnie działa. Mamy również opcję set random, działa on w ten sposób, że ustawia nam po prostu nową losową bądź ustawioną przez nas wartość dla danego perku, czyli wpisujemy swój nick, wezmę sobie na przykład siłę, jeżeli wpiszemy 0, wtedy nam po prostu zresetuje i ta wartość będzie tak jakby losową, a jeżeli wpiszemy na przykład, nie wiem, 53, no to będzie 5 i 3, ponieważ tutaj jest takie mniej więcej formatowanie. Jeżeli chcemy faktycznie 53, no to wpisujemy 530, no i mamy dodatkowa siła 53. No i możemy sobie również wyświetlić pomoc, w której mamy opisane mniej więcej te komendy oraz informacje. Możemy sobie wyświetlić informacje do danego gracza, czyli klikam Enter i pokazuje nam wszystkie rzeczy, które tutaj dany gracz posiada, na jakim poziomie, kiedy wygasa, ale możemy sobie dodatkowo wyświetlić informację o perku, czyli wpiszę sobie na przykład perk u niego, wezmę sobie uleczenia, no i mamy tutaj informację o tym perku uleczenia, w tym przypadku mnie. Możemy sobie również dodać po prostu perk, którego gracz nie posiada, używając give, nick, dany perk, czyli na przykład wezmę sobie awkę, ponieważ go nie posiadam, dany level, dam sobie na przykład czwórkę, no tutaj wartość w tym przypadku będzie akurat jeżeli wpiszę 0 z konfigu, jeżeli bym wpisał tutaj własną, ustawi nam własną, no i datę wygaśnięcia, ta data podpowiada nam aktualną datę, dodając 7 dni. Jeżeli wpiszemy 0, ustawi nam, że po prostu nie wygaśnie. No i możemy oczywiście przeładować nasz plugin, czyli naszą konfigurację. Jeżeli coś sobie zmienimy w konfigu, wpisując FastAlchemic Reload, konfiguracja została przeładowana. No i tak naprawdę to w sumie tyle z tego pluginu. Jeżeli będą jakieś nowe rzeczy, dodamy je. Jeśli macie propozycje na nowe pluginy, piszcie je w komentarzach. Ja dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, dołączajcie do naszego Discorda. Przypomnę, że osoby z rangą premium na naszym Discordzie mogą pobrać ten plugin już prawdopodobnie od jakichś 10-15 minut, więc zapraszam do zakupu, ewentualnie zboostowania serwera Discord. Ja jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia. Cześć!